Mentzen, kandydat Konfederacji na prezydenta, prezes Nowej Nadziei. Witam, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na początek oczywiście krótka piłka. Czy obca ingerencja może doprowadzić do unieważnienia wyborów w Polsce? Tak czy nie?
Tak.
Tak odpowiada nasz gość. Czekamy na państwa reakcję, czekamy na państwa opinię. Zapraszam oczywiście na Radio Z.pl. Ośrodek Analizy Dezinformacji NASK zidentyfikował na Facebooku reklamy, które mogą być finansowane z zagranicy. Czy ktoś za nas chce wybrać prezydenta?
Może nie tyle wybrać, co wpłynąć na wynik wyborów, natomiast dziwię się, że NASK-owi zajęło to tyle czasu. Te reklamy chodzą po internecie już od ładnych paru miesięcy i widać, że wspierają, tak naprawdę atakują niektórych kandydatów, w szczególności mnie i Karola Nawrockiego, więc widać, że ktoś inwestuje dosyć duże pieniądze w polską kampanię wyborczą wbrew polskiemu prawu, ponieważ tego rodzaju reklamy powinny być finansowane z komitetów wyborczych. Nie jest to pierwsza taka sytuacja w wyborach parlamentarnych w 2023 roku. Cały internet był zawalony reklamami mającymi mnie atakować. Wtedy również nie szło to przez żaden komitet wyborczy.
A ma pan podejrzenia, kto stoi za tymi reklamami?
Znaczy, nie wiem, kto je opłaca, ani z jakich pieniędzy, wiem tylko, kogo wspierają. Wspierają Rafała Trzaskowskiego.
No pytanie, czy tak jest do końca, dlatego że jak czytam komunikat tej agendy dezinformacji, czy też zajmującą się dezinformacją agendy NASK-u, komunikat jest taki. Działania miały pozornie wspierać jednego z kandydatów i dyskredytować innych. Celem tych reklam mogło być działanie na szkodę kandydata rzekomo wspieranego przez tego typu reklamy.
Panie redaktorze, niech pan mi to wyjaśni tak, żebym zrozumiał. W jaki sposób reklamy obrażające mnie mają szkodzić Rafałowi Trzaskowskiemu?
Może ktoś na przykład chce zrobić z pańskich konkurentów właśnie ludzi, którzy manipulują opinią publiczną.
To jeżeli ten ktoś chce zaszkodzić Rafałowi Trzaskowskiemu, to taka dobra rada dla tej osoby, niech umieszcza reklamy wprowadzające w błąd co do Rafała Trzaskowskiego, obrażające Rafała Trzaskowskiego, stawiające w złym świetle Rafała Trzaskowskiego. Tak będzie znacznie skuteczniej.
No dobrze, czyli nie wierzy pan w ten komunikat? Uważa pan, że to jest dziwne?
To jest jakaś teoria spiskowa. Jak można poważnie twierdzić, że reklamy obrażające dwóch kandydatów tak naprawdę mają zadziałać przeciwko trzeciemu kandydatowi, który na nich korzysta?
W jaki sposób pan otrzymał ten filmik, który pan opublikował na swoich mediach społecznościowych, na którym mężczyźni zamaskowani, mówiący po ukraińsku, grożą panu i pańskiej rodzinie?
To przyszło mailem, zarówno na moje skrzynki pocztowe, jak i na skrzynkę pocztową Grzegorza Płaczka, szefa naszego klubu poselskiego Konfederacji. No i ta cała sytuacja zaczęła się jeszcze na przełomie lutego i marca, tydzień mniej więcej po mojej wizycie we Lwowie. Dostałem wtedy maila z pogróżkami, też z groźbami śmierci względem mnie i mojej rodziny, do którego było dołączone takie zdjęcie przedstawiające członków mojej rodziny upozorowanych na ofiary rzezi wołyńskiej. No i na tym filmiku, który opublikowałem, jest dokładnie to samo zdjęcie. Ja zablurowałem, ono jest bardzo drastyczne, tak żeby nie niosło się po internecie. Natomiast to pokazuje, że to są dokładnie ci sami ludzie, którzy kilka miesięcy temu wysłali mi tego maila.
Zgłosił pan to na policję? Rozmawiał pan z policją?
Tak, byłem na policji to nie raz. Najpierw to zgłosiłem na policję, potem przyjechali jacyś członkowie, policjanci chyba z CBŚ-u, z jakiejś tam jednostki właśnie dotyczącej cyberprzestępczości, więc zgłosiłem to od razu. No i do tej pory nie słyszałem o żadnych efektach tego zgłoszenia.
A policja co panu powiedziała?
No, że będą szukać.
Zaproponowano panu ochronę?
Wczoraj wieczorem dostałem po wiecu w Toruniu propozycję ochrony od policji.
I co pan odpowiedział?
Nie skorzystałem. Wolałbym, żeby policja zajęła się znalezieniem sprawców, znalezieniem osób, które mi grożą. Jeżeli ktoś będzie chciał zrobić mi krzywdę, to i tak to zrobi, niezależnie od tego, czy będę miał ochronę policyjną, czy nie.
No pytanie, czy to nie jest mistyfikacja, bo szefowa klubu Lewicy Anna Maria Żukowska panu nie wierzy. Napisała tak: nie dostałeś, tylko nieudolnie nagrałeś z kolegami. To pan nagrał ten filmik?
Znaczy słów brakuje na coś takiego. Jeżeli pani Żukowska uważa, żebym tworzył groźby względem moich dzieci czy mojej żony, jest to jakieś nieporozumienie. Ja nigdy nie miałem zbyt dobrego zdania o pani Żukowskiej, ale tutaj przekroczyła wszelkie granice.
Może chodzi o to, że miała na myśli, że pan chciał sprokurować współczucie wobec siebie, co pomogłoby panu w kampanii, a jednocześnie wzbudzić antyukraińskie nastroje.
Tekst, który napisałem przy <clears throat> publikowaniu tego filmu, raczej pokazuje, że mam co innego na myśli. To znaczy, to co mnie najbardziej przeraża, to to, w jakim kartonowym państwie my żyjemy. Bo 3 miesiące temu zgłosiłem to na policję, przez prawie 3 miesiące nic się nie wydarzyło. Jestem posłem, kandydatem na prezydenta RP i chciałbym czuć wsparcie swojego państwa w tego rodzaju sytuacjach. Czytam w internecie, że gdy jakaś emerytka, zresztą też z mojego Torunia, groziła Jerzemu Owsiakowi, to chyba po dniu albo po dwóch miała wizytę policji, bo byli w stanie od razu ją namierzyć. Natomiast kiedy ktoś grozi mi, czuję, że państwo w ogóle nic z tym nie robi.
No dobrze, a nie sądzi pan, że to może być rosyjska prowokacja, która tak naprawdę ma na celu skłócenie Polaków i Ukraińców?
Może to być oczywiście rosyjska prowokacja. No wolałbym, żeby to była rosyjska prowokacja, niż żeby rzeczywiście coś Ukraińcy grozili mi śmiercią. Byłby to dla mnie wariant i dla mojej rodziny zdecydowanie bezpieczniejszy, ale chciałbym, żeby polskie służby ustaliły, kto to robi.
Z sondażu dla Radia Z wynika, że jest pan mniej uczciwy niż Trzaskowski i Nawrocki. We wszystkich innych kategoriach, prócz jednej, wierność swoim zasadom, ma pan mniej wskazań niż pana konkurenci. Jak pan to skomentuje?
Tak działają sondaże, tak myślą wyborcy. Jeżeli ktoś kogoś lubi, to przypisuje mu wiele pozytywnych cech. Jeżeli kogoś nie lubi, to widzi go w samych takich czarnych barwach, w związku z czym w ogóle mnie to nie dziwi.
A uważa pan, że jest pan bardziej prawdomówny niż Trzaskowski i Nawrocki?
Co do Nawrockiego nie mam tutaj absolutnie żadnych wątpliwości, że jestem bardziej od niego prawdomówny. Rafał Trzaskowski, ciężko zdefiniować prawdomównym. Według mnie to jest człowiek, który jest powiedzieć...
Czyli ktoś, kto nie kłamie.
Według mnie to jest, zdefiniujmy jeszcze kłamstwo. Według mnie to jest człowiek, który powie absolutnie wszystko, jeżeli uważa, że mu to będzie do czegoś przydatne. Nie wiem, czy on ma jakieś swoje wyrobione poglądy polityczne, czy mówi tylko to, co aktualnie wydaje mu się, że mu się opłaca, no ale to już jest kwestia wyborców. No, każdy ocenia inaczej ludzi.
Najnowszy sondaż dotyczący poparcia, to jest sondaż dla Onetu. Na Rafała Trzaskowskiego chce głosować 32%, na Nawrockiego 26%, na pana poniżej 11, 10,8. Dalej są Magdalena Biejat, Szymon Hołownia i Adrian Zandberg. Zjechał pan trochę w ciągu ostatniego miesiąca, nawet nie trochę, bo miał pan 20, 19, teraz ma pan niespełna 11. Jaka jest tego przyczyna?
Pytanie, czy ja miałem 20 i czy teraz mam 10. Od dłuższego czasu mówiłem, że moje wyniki sondażowe są zawyżane, a potem będą zaniżane.
Ale po co to, jeśli tak pan uważa, po co miałoby to być robione?
Sondaże służą również do tego, żeby wpływać na nastroje, na emocje wyborców, żeby wpływać w jakiś sposób, oddziaływać na rzeczywistość. Zresztą widać bardzo często, że wyniki sondażowe mocno odbiegają od wyników realnych, nie tylko w Polsce, również za granicą. Wydaje mi się, że to nie jest żadna tajemnica i że wyborcy mają świadomość tego, że za pomocą sondaży próbuje się kreować również rzeczywistość.
No ale to doskonałe alibi dla usprawiedliwienia własnych błędów w kampanii.
Panie redaktorze, gdybym negatywne dla siebie sondaże komentował w ten sposób, to rzeczywiście miałby pan rację, ale pozytywne również w ten sam sposób komentowałem. Sondaż jest bardzo tanią metodą wpłynięcia na rzeczywistość. Mówiliśmy o tych reklamach z NASK-u, które tam to były setki tysięcy złotych na to, żeby w jakiś sposób wpłynąć na emocje wyborców. Taki sondaż kosztuje 8, 10, 12 tysięcy złotych. Potem media go wszystkie powielają. To jest najtańsza chyba metoda wpływu na rzeczywistość, na nastroje wyborców.
A Konfederacja nie kupuje sondaży?
Robiliśmy swoje wewnętrzne sondaże w tej kampanii, natomiast my ich nie publikowaliśmy, nie wysyłaliśmy ich do gazet, nie opłacaliśmy sondaży po to, żeby jakieś media je publikowały.
Jeśli pan nie dostanie się do drugiej tury, a być może najprawdopodobniej dostaną się tam panowie Nawrocki i Trzaskowski, to na kogo pan zagłosuje w drugiej turze?
Przed zakończeniem pierwszej tury nie będę mówił o tym, co się wydarzy po pierwszej turze.
Czyli rozumiem, że jak będzie już po pierwszej turze, to pan powie, na kogo pan zagłosuje, tak?
No mam nadzieję, że na siebie. Wtedy, znaczy deklaruję, że jeżeli będę w drugiej turze, to zagłosuję wtedy na siebie.
Ale jeśli pan nie wejdzie, no nie podejrzewam, żeby było inaczej, <laughs> ale dobrze, jak będzie, jak pan jednak nie wejdzie, bo sondaże pokazują, że jednak pan nie wejdzie.
Zobaczymy, jak będzie, natomiast o tym, co będzie po pierwszej turze, będziemy mogli rozmawiać po pierwszej turze.
Ale czy będzie jasna deklaracja z pana strony, czy raczej powie pan tak, umywam ręce, nie mówię wam nic, moi drodzy wyborcy.
Powiem o tym po pierwszej, o tym, co się wydarzy po pierwszej turze, powiem po pierwszej turze.
Ale czy pan już wie, co pan powie, tylko nie chce pan powiedzieć, czy pan jeszcze nie wie?
Po pierwszej turze będziemy rozmawiać o tym, co się wydarzy po pierwszej turze. Mogę to jeszcze 5 razy powiedzieć, panie redaktorze, ale nie wiem, czy nie szkoda czasu antenowego.
To krótka piłka, trzy krótkie piłki na koniec tej części rozmowy. TVP do likwidacji, tak czy nie?
Tak.
Jeśli nie wejdę do drugiej tury, w następnych wyborach wystartuje Bosak, tak czy nie?
Myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, natomiast nikt nie wie, co się wydarzy za 5 lat.
Polską rządzą deweloperzy, tak czy nie?
Nie.
Nie.
No nie. A Donald Tusk jest deweloperem czy historykiem?
I mamy odpowiedź na naszą pierwszą krótką piłkę. Czy obca ingerencja może doprowadzić do unieważnienia wyborów w Polsce? Tak odpowiada 55% uczestników naszej sondy, nie 45%.